Dziś w plenerze, bo za chwilę o plenerze rozmawiać będziemy. Ze mną Marta Janas, dyrektor Biblioteki Publicznej w Kępicach.
Tak jest. Witam bardzo serdecznie.
Rozmawiać będziemy o tym, co będzie się dosłownie za chwilę działo w Kępicach. Dni Kępic zapowiadają się hucznie i rozpoczynamy już dziewiętnastego w Boże Ciało.
O tak. <laughs> Tak, bo zaczynamy właśnie w ten długi weekend, dlatego mm, przyszłam porozmawiać o tym, żeby zaprosić nie tylko naszych mieszkańców gminy Kępice, ale przede wszystkim mieszkańców Słupska i okolic, ponieważ nie każdy ma plany na długi weekend, bo niektórzy pracują na przykład w piątek, tak jak ja, <laughs> czy ty. Niektórzy mają wolne, ale nie wiedzą, gdzie zrobić i wiadomo, że tutaj jest duża może oferta w naszej przestrzeni tutaj słupskiej, ale ja mam do zaoferowania coś takiego innego, pięknego i myślę, że każdy coś dla siebie wybierze.
No to już po tym, jak napompowaliśmy ten balonik, <laughs> powiedzmy, co to będzie. Zaczynamy od kina plenerowego, to wiem, dziewiętnastego czerwca.
Tak, tak. dziewiętnastego. Zaczynamy od kina plenerowego i to y, wszystko będzie się, y, znaczy całe Dni Kępic, pomijając Noc Świętojańską, za, o, o której za chwilę powiem, będzie się działo y, na placu przed dworcem P K P. A to dlatego, że jest nowo wyremontowany, no odświeżony, zrewitalizowany, jest przepiękny. No i chcemy pokazać, jak to zrobiliśmy, właściwie jak to gmina zrobiła.
Będzie huczne otwarcie.
Tak, najpierw zaczniemy spokojnie, na leżaczkach, wieczorem, oglądając film właśnie przed dworcem P K P w Kępicach.
To będzie film Volta.
To będzie film Volta, polski film, znany film, aczkolwiek zupełnie inaczej ogląda się go w plenerze ze znajomymi.
Zwłaszcza, że pogoda ma być piękna.
Późno. Ma być piękno, no zamówiliśmy i, i myślę, że tutaj nic nie, nie stanie nam na przeszkodzie. Mhm. <laughs> Aczkolwiek mamy plan B w razie czego.
Ale nie planujmy planów B, pogoda będzie piękna.
No nie. <laughs>
W poniedziałek miało się troszeczkę jeszcze poświecić. Dzisiaj już jest, już jest dobrze, więc w kolejne dni będzie coraz lepiej.
Tak jest. I dlatego w piątek wieczorem od godziny dwudziestej pierwszej zapraszamy nad Jezioro Obłęskie do naszego przepięknego ośrodka wypoczynkowego. I tu uwaga, pod nazwą Sobótka, <laughs> więc to zobowiązuje.
No więc nie, nie bez powodu Sobótka, bo będziemy obchodzić tak, Noc Kupały, Sobótkę, więc Sobótkę w Sobótce.
<laughs> Tak, tak. Sobótkę, tak.
Cóż tam się będzie działo?
No o tym właśnie chciałabym troszeczkę więcej poopowiadać, ponieważ przygotowaliśmy to już czwarty raz Ośrodek mieści się przy samym jeziorze, więc tam od czterech lat robimy takie spektakle, wydarzenia, inscenizacje, które pokazują tę noc świętojańską. Co jest piękne w tym wszystkim, to to, że są zaangażowani mieszkańcy naszej gminy, no i nie tylko mieszkańcy, jest kilka osób z gminy Kobylnica, jest kilka osób ze Słupska.
Ci mieszkańcy regionu.
Przyjeżdżamy, właściwie można powiedzieć tak, mieszkańcy regionu. W to jest zaangażowane około no, pięćdziesiąt osób, bo trzeba tutaj pamiętać o osobach też może występujących, samych takich widocznych jest około trzydziestu, dwudziestu paru. No ale trzeba pamiętać o, o, o realizatorach, o łódce, o panu wioślarzu, o innych osobach, których nie widać, tak, a oni są bardzo potrzebni, oczywiście.
Oczywiście. Tych, których nie widzimy, a oni są tak naprawdę najważniejsi, bo, bo bez nich to by nie zagrało.
Tak, także jest piękne to, że spotykają się ci ludzie, amatorzy, ludzie, którzy na co dzień pracują normalnie zawodowo, w różnych zawodach, bo tam są i kierownicy jednostek, i radny, i pani sołtys, i osoby z, pracujące, nie wiem, w sklepach, ale co jest też piękne, zaangażowaliśmy w tym roku młodzież, młodzież z ośrodka kuratorskiego u nas, która będzie pracowała nad pokazem ognia.
Okej, czyli fire show jakiś tam się będzie odbywał.
Fire show będzie i to przede wszystkim oni będą pokazywać, więc się cieszę, że to nie jest grupa, którą wynajmujemy, płacimy im za to, chociaż to jest też piękne, ale to jest nasze, to jest to, co oni się nauczyli przez te miesiące. Oni naprawdę, ta, młod-, ta młodzież, ci młodzi ludzie przychodzili, oczywiście pod okiem instruktorów, a współpracuję z Magdaleną Płanetą, naszą słupską tutaj aktorką, reżyserką, scenarzystką też się okazuje, która to trzyma pod swoją pieczę i mamy zatrudnionych też instruktorów na przykład do tego, żeby uczyli ogniem.
A to będzie ich pierwszy taki publiczny, duży występ?
Tej młodzieży tak.
Tak. Okej.
Części ludzi tak, a część ludzi już tutaj występujących brała udział w poprzednich latach.
Czyli z tego, co zdążyłem już wywnioskować, to będzie taki pokaz, inscenizacja e, związana oczywiście z naszymi słowiańskimi tradycjami, nie tym, e, tym amerykańskim świętem związanym z czarownicami, które obchodzimy w listopadzie, tylko naszą tradycyjną słowiańską sobótką, która była właśnie w czerwcu obchodzona.
Tak. Tak. <laughs> Otóż to. Właśnie. Będzie tak, będzie dużo ognia, będzie dużo tańca, będzie, tak jak to było w czasach właśnie Sobótki, palenie w ognisku ziół, ziół nazbieranych, też przez oczywiście mieszkańców.
Mhm.
Będą ogromne kukły, które też no, robią wrażenie i one, wszystkie te, te rzeczy, czy będzie kapłanka,
Czy zielarki też będą?
zielarki, <laughs> będą diabły, które nagle wychodzą z lasu.
Mhm.
To wszystko jest spięte w jedną piękną opowieść, tak bym to powiedziała.
To ja od razu zapytam, czy, to jest, czy wstęp jest wolny, czy...
Tak, wstęp jest wolny i tutaj, co mnie cieszy i to jest miodem na, na, na moje serce, ponieważ zaczynamy około dwudziestej pierwszej pleceniem wianków, ponieważ już do nas przyjeżdżają od y, tych dwóch lat, y, tak gdzie to się zrobiło coraz szersze, osoby, które też się przebierają za, w słowiańskie stroje, y, dziewczyny, kobiety w wianki, także zapraszamy. Y, przebierajcie się, ubierajcie się jak najbardziej po słowiańsku.
Czyli publiczność również może wziąć udział w tym wydarzeniu, też aktorsko, tak?
Oczywiście.
Nawet tak spontanicznie przebrać się i, i uczestniczyć, to, to fantastyczna sprawa jest, to e, można zaangażować w ten sposób jeszcze większą i pomnożyć te pięćdziesiąt razy, razy X.
Tak, tak. Zachęcamy i, i to już jest więcej osób, bo w zeszłym roku było około dwudziestu, teraz jest razy dwa, e, więc zainteresowanie jest, ale cieszy właśnie mnie to, że ludzie pytają się, kiedy będzie ta Noc Świętojańska, dzwonią e, i robią rezerwację już na e, nasz ośrodek, na nasze miejsca noclegowe.
Mhm.
I co jest piękne, nie mamy w gminie Kępice ani jednego <laughs> miejsca noclegowego na tą chwilę, także tu przykro mi.
Czyli jeżeli Państwo słuchacie nas albo oglądacie spoza e, rejonu słupskiego, kępickiego, no to możecie przyjechać, ale to albo z jakimś, nie wiem, kempingiem jakimś gdzieś tam, ale w hotelach już nie ma miejsc, w Sobótce nie ma miejsc, e...
Mhm. Namiotem może, bo na polu namiotowym na pewno, kempingiem, tak. No nie ma.
ale można przyjechać tylko na, na, na samą imprezę i później pojechać do domu. Przecież to nie jest w środku pustyni, tylko stosunkowo blisko.
I później pojechać do domu. Oczywiście. No, ze Słupska to jest trzydzieści kilometrów. Ja dojeżdżam do pracy codziennie, także to nie jest, to jest pół, około pół godziny. Droga bardzo ładna, tutaj chwalę pana starostę i, <laughs> i gminy, świeża, także naprawdę nie, nie jedziemy po dziurach i na koniec świata, tylko w cywilizowane miejsce, piękne zresztą.
No tak, bo świeża, świeża. To ja jeszcze zapytam o coś, z czego Sobótka ta nasza tutaj e, słynie, czyli z gastronomii. E, pamiętam, jak e, jakiś czas temu informowaliśmy o tym, że będzie festiwal pierogów, to, to wszystko się szybko rozeszło.
Tak,
Czy tym razem będzie również gastronomicznie można się uraczyć?
tak. Oczywiście będzie cały czas otwarty i sklepik nad jeziorem, e, gdzie tam będą przekąski, można tak powiedzieć, i słodkie, e, ale też e, restauracja, która no, już zasłynęła. Zasłynęła wcześniej z pstrąga, przepysznego pstrąga z pieca, z ziołowo-czosnkowego. Teraz Sobótka współpracuje z Rafałem Niewierowskim, naszym słupskim tutaj gastronomem, kucharzem, który
Mhm.
wprowadził do karty nowe, nowe dania. To jest żurek, to jest placek po węgiersku, ale to jest po naszemu. To, to nie jest tak samo jak tutaj w Słupsku u niego w restauracji. To jest po sobótkowemu. Także uraczyć się będzie można. No i mało tego, na drugi dzień e, i Rafał Niewerowski, i Kurt Scheller, którego zaprosiliśmy do wspólnego gotowania. E, Tutaj będzie trochę po włosku, ponieważ on będzie robił sos boloński z makaronem, ale to już będzie znowu przy dworcu w ramach Dni Kępic, czyli po Sobótce.
Kurt Scheller, którego Państwo, nawet jeżeli nie kojarzycie nazwiska, to na pewno kojarzycie jako postać z fantastycznymi, takimi sumiastymi, długimi wąsami.
Tak, z sumiastymi wąsami, <laughs> tak.
E, Postać też wyjątkowa, no i wyśmienity kucharz.
Wyśmienity kucharz. My już mieliśmy przyjemność z nim współpracować w zeszłym roku podczas grzybobrania.
Mhm.
Gotował taki garm, taki grzybowo-myśliwski, bigos to był bodajże. I, i no Kurt Scheller jest przezabawny, przesympatyczny. On zaprasza oczywiście ludzi, mieszkańców, gości do, do wspólnego gotowania i on opowiada, przepięknie opowiada. Naprawdę ma wiedzę, jest profesjonalistą, także będą i przystawki, będzie ten właśnie makaron po bolońsku, także zapraszamy.
No myślę, że już musimy urwać to, bo ja się robię głodny od samego słuchania.
<laughs> Oczywiście.
Państwo na pewno też, więc jest szansa, żeby spróbować. No dobrze, przejdźmy jeszcze teraz do tego, co się wydarzy kolejnego dnia, bo jak dwa dni Wam nie wystarczą.
Tak, to trzeba jeszcze w sobotę.
Wszystko będzie się...
<laughs>
Oczywiście, to co się będzie działo w sobotę?
E, Właśnie w sobotę od, o godzinie czternastej otwieramy ten dworzec, nasz wyremontowany, piękny, naprawdę jest piękny, warto zobaczyć. Tam już jest siłownia, już jest plac zabaw dla dzieci. W przyszłości tam będzie przeniesiona nasza galeria, gdzie artyści przekazują w komis swoje dzieła, bo to nie tylko są obrazy, ale to są i ceramika i, i różne szydełkowe sprawy. Także ta kawiarenka będzie przeniesiona również na dworzec. W przyszłości jest myśl o tym, żeby zrobić tam małe kino. Także to już będzie można obejrzeć. I o piętnastej zaczynamy na scenie nasze zabawę, na tańce, śpiewy, lokalne zespoły, występy. Od szesnastej łącznie z Kurtem na zmianę będziemy trochę się bawić, trochę jeść.
Ja jeszcze zapytam, jeżeli jesteśmy przy tym temacie kolejowym, bo tam jest jeszcze jedna ciekawa atrakcja, która mnie bardziej, bardzo za, zaintrygowała jako człowiek, który w dzieciństwie często e, korzystał z pociągów, jeździłem po, po całym kraju e, takimi polskimi pociągami.
Mhm. No tak.
Ten pociąg z mojego dzieciństwa przyjedzie do Kępic.
Tak jest. On przyjedzie właśnie w sobotę wieczorem, bo tak o, Nie pamiętam, ale około chyba dwudziestej trzydzieści przywozi ludzi z Polski, głównie z Poznania i po drodze miejscowości, ale z tego Poznania też wsiadają tam ludzie z Polski. <laughs> Także to nie są stricte poznaniacy, ale, ale turyści, którzy są zafascynowani koleją taką turystyczną.
Mhm.
Pociąg będzie, zna, tak, tak Jacek, z naszych młodych lat. E, no, <laughs> więc my go pamiętamy, aczkolwiek nasze, nasze młodsze pokolenie nie do końca pamięta, ponieważ oni już bardziej kojarzą te, te nowoczesne, gdzie, gdzie są kontakty na, na telefony, gdzie jest zupełnie inaczej jak wtedy, kiedy my jeździliśmy, wpychani przez okna.
Te nowoczesne pociągi, tak. Tak, bo, bo, bo pociągi były tak obłożone, że trzeba było właśnie zajmować miejsca.
<laughs> Tak, gdziekolwiek się da.
Dzieciaki zawsze pierwsze, tak, przez okna.
<laughs> Tak.
Więc jakby dla tych wszystkich, którzy są młodsi, czyli rocznik jakiś tam dwa tysiące w górę, nie miały, nie mieli szans nawet, nawet zobaczyć takich pociągów, więc to też jest niesamowita atrakcja.
No już nie pamiętają za bardzo. Tak.
Ale,
Poku- pociąg taki kultowy, powiem Ci, bo e, może ciufcia z przodu, bo kiedyś mieliśmy... Mm,
ale będzie ciuchcia, czy, czy będzie e, e, parowóz elektryczny?
nie, parowóz nie będzie. Właśnie chciałam powiedzieć, że kiedyś mieliśmy w Kępicach taki parowóz, też właśnie z tą firmą współpracujemy, e, gdzie, gdzie ściągamy takie pociągi, ponieważ no, Kępice, ale szczególnie w gminie Kępice jest Korzybie, który słynie z kolei.
Mhm. Mhm.
Tam, tam te, te Korzybie właściwie dzięki kolei powstało.
Mhm.
Tam kiedyś było bardzo rozwinięte ten, ten, ten szlak kolejowy. E, więc ściągamy raz na jakiś czas taki pociąg, żeby przypomnieć sobie i pokazać, że, że te pociągi dalej są ważne. Pomimo że, że, że teraz są inne, one są bardzo ważne jako no, źródło właściwie transportu publicznego.
Mhm. No chyba teraz powolutku wracamy, bo był ten czas, gdy się trochę zachłysnęliśmy motoryzacją, która też jest fantastyczna, ale powoli wracamy do tego transportu publicznego i też te, ta infrastruktura kolejowa jest odbudowywana, więc czemu nie?
Mhm.
Dobrze, ja jeszcze tylko na koniec, bo tych atrakcji jest bardzo dużo. E, muszę o to zapytać, no bo wiadomo, Kępice zawsze stoją muzyką, muzyką, e, którą ja też pamiętam z lat mojej młodości, bo przecież były u was gwiazdy na, na muzyce, której ja się wychowywałem. Co tym razem przygotowaliście, bo jestem pewny, że e, również ciekawy koncert będziemy mogli e, usłyszeć.
Tym razem, bo jak z, znane są Kępice bardziej z tego rytmu rockowego, e, tak lekko punkowy, oczywiście było i rock, i, i punk, i, i blues, i, i taki bardziej taki ska, reggae muzyka.
Tak. Nawet taki lekko punkowy czasem.
E, Tym razem e, sobotni koncert e, będzie przez też gwiazdę, która w tym roku obchodzi trzydziestolecie swo, swojego, e, swojej es, występów estradowych, to jest Liroy.
No, jak już zdradziliśmy <laughs> trochę tak między wierszami, ile mamy lat, no to przecież Liroy to był prekursor polskiego rapu, więc, więc e, gdzieś tam każdy pod nosem śpiewał jego, jego piosenki, nawet jeżeli tej muzyki nie słuchał wówczas, bo tej muzyki w Polsce nie było.
Oj tak. <laughs>
Więc dla tych z Państwa, którzy ko- kojarzą Liroya, Liroya tylko z mm, kariery politycznej, Której już nie ma, tak?
Tak, no. Oj, to nie, to każdy, tak, to, to powinien każdy, przynajmniej w naszym wieku, kojarzyć go jako Scyzoryka, <laughs> który, który zasłynął piosenką no, bardzo, bardzo rytmiczną, e, śpiewaną i kontrowersyjną oczywiście.
Tak jest. I kontrowersyjną.
I, i tutaj e, on prawie że zakończy nasze e, sobotnie no, występy na, na, na scenie. E, Ja przypomnę, że to wszystko będzie się działo przy dworcu, także i scena będzie przy dworcu P K P, także jakby w samym centrum, tak, w samym centrum Kępic, tam się nie da nie zauważyć tego.
Oprócz Sobótki.
E, oprócz Sobótki oczywiście, bo to zapraszamy, to jest trzy kilometry znowuż od Kępic, także też, też bardzo można przespacerować się.
Można się nawet przespacerować bez problemu. Zresztą pięknie tam jest o tej porze roku, szczególnie pięknie.
Tak.
Proszę Państwa, to na co się wybierzecie i czy na wszystkie imprezy naraz, czy tylko dla, na niektóre, to zależy od Was. My zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy, a w niedzielę jeszcze można się pociągiem tym przejechać, Słupszczanie również, ponieważ on jedzie z, Korzy- z Kępic przez Korzybie, przez Słupsk do Ustki. I jest promocyjna cena i ten pociąg naprawdę jest świetny. Mamy bilety, można jeszcze kupować.
Czyli na deser jeszcze można zakosztować podróży. Nie musicie Państwo wsiadać przez okna, możecie wsiadać normalnie drzwiami.
Można, <laughs> tak, drzwiami, zgadza się.
Musimy powiedzieć, bo może wszyscy pomyślą, że tak trzeba. Nie drzwiami, wsiadamy drzwiami, proszę Państwa.
No tak.
Zapraszamy serdecznie na ten wyjątkowy czerwcowy weekend, długi, bo będzie się działo bardzo dużo.
Będzie się działo. Zapraszam, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.